5 listopada minął rok od czasu wyboru Donalda Trumpa na prezydenta Stanów Zjednoczonych. Co się w tym roku zmieniło? O tym właśnie mówię w Goldweeku, o tym, jak wpłynęło to na rynek złota. Oprócz tego, jakie są perspektywy na kolejne lata. Czy Donald Trump rzeczywiście będzie odgrywał fundamentalną rolę, jeśli chodzi o wydarzenia w światowej gospodarce, o geopolitykę i różnego rodzaju inne aspekty związane właśnie z rozwojem rynków kapitałowych i finansowych na całym świecie i jak to będzie wpływało na rynek złota, bo według na przykład Ole Hansena z początkiem 2026 powinniśmy wrócić do fali wzrostowej na złocie, która tak naprawdę trwa już przecież od 2024 roku, albo właściwie zaczęła się nawet jeszcze trochę wcześniej. W każdym razie fundamenty się nie zmieniły, jak mówi Ole Hansen, jak mówi zresztą ING Bank, w związku z tym w przyszłym roku rzeczywiście cena zaczyna wzrosnąć. Szczegóły oczywiście w najnowszym Goldweeku na naszym kanale Goldsaver na YouTubie, a tam również o tym, co RPP zrobiła w ostatnim czasie i co Adam Glapiński myśli o polskim złocie, to znaczy gdzie chce je tak naprawdę przechowywać. Zapraszam bardzo serdecznie. Dziś godzina 14.